Masz za głęboki dekolt, za szeroki, chociaż trochę chciałabyś zmniejszyć ten dekolt, żeby poczuć się bardziej komfortowo, pokażę Ci szybki sposób, jak to zrobić. Nie wymaga to bardzo dużych umiejętności krawieckich, ale delikatnej precy-, delikatna precyzja na pewno się przyda. Ja tutaj mam kwiecistą sukienkę. Co do tego potrzebujesz? Potrzebujesz do tego lamówkę, dwa i pół centymetrowa lamówka bawełniana, już zaprasowana. Masz taką lamówkę? Co robimy dalej? Tą lamówkę składasz na pół, składasz lamówkę na pół i ją w połowie zaprasowujesz. Brzeg tutaj, krawędź, y, które jest złożenie, obrzucasz overlockiem lub czymkolwiek zygzakiem, czymkolwiek dysponujesz. Tutaj już mam taką zaprasowaną, obrzuconą overlockiem lamówkę. Jeszcze a propos wyboru lamówki. Ja mam wzorzystą tutaj sukienkę i miałam do wyboru różne kolory, więc warto sobie wybrać, jeżeli to masz podobną wzorzystą sukienkę, warto sobie wybrać jakiś kolor, który byś chciała, żeby bardziej się odznaczał w sukience. Ja wybrałam taką, e, cytrynową świeżość, żeby mieć bliżej buzi coś takiego jasnego. W zależności od tego, jaki masz rodzaj dekoltu, od tej części zaczynasz. Po pierwsze musisz ustalić, jak szeroko, jak bardzo chcesz zmniejszyć dekolt. Część lamówki musisz zostawić na zapas szwu. Tu jest obrzucone, więc część musisz włożyć do środka i tak będziemy to robić. Ja mam dekolt w szpic, dlatego będę zaczynać upinanie tej lamówki od środka, tak wokół dekoltu będę to upinać i też w tym miejscu skończę. Będzie taki, lamówka będzie się zakładała jedna na drugą. Jeżeli masz półokrągły dekolt, bardziej okrągły, zaczynaj przyszywać od ramienia, żeby tutaj było łączenie. Na początku trzeba sobie ustalić, jak daleko chcesz, żeby ta lamówka zmniejszała Tobie dekolt. W sumie zależy od tego, jak głęboki masz dekolt. Jeżeli to jest lamówka o szerokości dwa i pół centymetra, więc sobie nawet o centymetr możesz zmniejszyć cały dekolt. Ja, mi wystarczy około pół centymetra i reszta zostanie mi na, na przyszycie. Więc tutaj już jedną mam przyszycie, bo jest dekolt wykończony lamówką, więc mogę sobie Przyszywać i upinać, zostawiając sobie około pół centymetra. Oczywiście ja na razie to tak upinam na oko, ale później sobie sprawdzę, żeby było to dokładnie, wszędzie była ta sama szerokość, bo to akurat na dekolcie zawsze widać różnicę. Mogę sobie na początku upiąć. Jeżeli masz półokrągły dekolt, to zaczynaj od ramienia. Poprzypinaj sobie szpilkami cały dekolt i może być tak, że na tym drugim ramieniu będzie trzeba zaszyć, żeby to tak, żeby to tak nie sterczało. Trzeba będzie zrobić szew i troszeczkę spłaszczyć tą lamówkę, żeby ona nie odstawała. I tak dookoła będę upinała. Tak wygląda upięta moja lamówka. Tutaj już wiem, że będzie to za, za długie, będę mogła obciąć, podwinąć, podłożyć sobie, żeby te brzegi mi się nie strzępiły. Jeżeli masz inne wykończenie, masz wykończenie z odszyciem, no to trzeba najpierw odpruć odszycie, um, przyszyć tą lamówkę i z powrotem doszyć odszycie. Ja mam taką szybszą wersję, czyli żadnych odszyć, tylko lamówka, więc wystarczy, że przyszyję teraz tą lamówkę. Przyszyję ją po tym szwie, która już, który już jest i przyszyję jeszcze tak około milimetra od samej krawędzi, żeby ta lamówka mi się nie odchylała i mam już zmniejszony dekolt. Coś tutaj się dzieje, mam około dwunastu milimetrów, jest, jest mniejszy. Dodatkowo ten dekolt jest sztywniejszy, ta lamówka jest taką sztywnym płótnem, więc też dobrze trzyma formę dekoltu.
Lamówka jest już doszyta do podkroju dekoltu. Jak mówiłam, prosta, szybka poprawka.
Doszywając gotową lamówkę. Dodatkowo możesz jeszcze podkreślić jakiś kolor w sukience. Co najważniejsze, dekolt jest mniejszy, jest bardziej sztywniejszy. Jak dla mnie same plusy. Powiedz, co myślisz na ten temat. Czy bierzesz ten tip, czy, czy masz jakieś inne ciekawe rozwiązania. Pozdrawiam!